Witam Was w kolejnym odcinku z Thunder Island. Na pierwszy rzut oka już jak ktoś jest spostrzegawczy, może zauważyć, że coś tu jest nie tak. Są dwie rzeczy, które się zmieniły, a dokładnie nie mam już elity, nie mam żadnej rangi, ponieważ z powodów yy, prywatnych gdzieś moja głowa nie była w nastroju do myślenia i zapomniała, że ósmego kwietnia powinnam przedłużyć yy, elitę, a dziewiątego kwietnia, jak się skapnęłam, że zapomniałam wykupić elity, zamknęli sklep. Więc y, tu są dwie złe wiadomości dla mnie. Nie, nie wykupię elity, czyli nie mam elity, czyli musimy dłużej czekać i mamy tylko konia. Yy, plus nie wykupię D L C jednego i drugiego, ponieważ nie mam złota. Kolejna rzecz, która się wydarzyła i dziś to nie, niedawno, należy do gildii. Easy. Łatwiej z nami, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, łatwo z wami, o. No więc należy do gildii, ale zacznijmy dalej z fabułą. Nie byłem zwolennikiem tego pomysłu, ale król nalegał. Czeka na was bardzo wiele ciężkich zadań, które z wy- wyniku rywalizacji mogą skończyć się tragedią. Dlatego pamiętajcie, nie walczcie o to, kto będzie pierwszy. Pamiętajcie, o co tak naprawdę walczycie. Możliwe, że jeden z was jest wybrańcem i wyciągnie kilof ze skały. Tu nie ma wygranych i przegranych. Cel jest jeden. Czekają na was cztery konkurencje. Pierwszy z nich będzie sprawdzenie waszej siły fizycznej. Obaj przeniesiecie, przeniesiecie mi po osiem sztuk obsydianu. To jeden z łatwiejszych testów. Mam nadzieję, że szybko się z nim uwiniecie. Niech turniej się rozpocznie. Powodzenia. I po pierwsze, czy ja mogę? Mogę. To ja sobie wypłacę z banku czterdzieści tysięcy, bo ja nie... Dopiero za półtorej godziny będę mogła cokolwiek wyjąć z banku. Teraz idziemy do magicznego lasu i kupujemy obsa.
Wioska elfów, magiczny las. Halo, koń. No tak trochę utrudnienie mam, bo nie mogę się teleportować co chwilę. Ym, a to jest utrudnienie. Czy to tutaj? Czy to nie tutaj? To tutaj musi być. Drogie. Co jeszcze masz ciekawego? Ja nie mam... Ile to kosztuje? Trzy tysiące. Uuu. Wiecie, z czego zdałam sobie sprawę? Że ja nie mam tego podręcznego zestawu, czyli nie mogę wejść w mój craft, znaczy w mój... Yy, w mój ender chest. A ja tam mam rzeczy. Ja pierniczę. pięćdziesiąt sekund. Ja nie mogę. Ja nie rozumiem tego. W poprzednim sezonie nie było czegoś takiego, że jak się y, sezon umierał, bo ser, sezon, sezon już umiera, ma osiemdziesiąt dziewięć graczy, a jest y, zaraz piętnasta, sobota. Okej, ja rozumiem, ludzie mają życie, ale zazwyczaj dzieciaki wchodziły, a większość serwera to są dzieciaki. Takie jakieś siedemdziesiąt pięć procent to są dzieciaki. Wybaczcie, jeżeli ktoś młodszy mnie ogląda, ale taka jest prawda, że siedemdziesiąt pięć procent to są dzieciaki. Albo przynajmniej połowa, no, no tak od połowy do siedemdziesięciu pięciu procent. I jak na otwarciu było ileś tam tysięcy, to te dziewięćdziesiąt osób to jest nic. I podejrzewam, że oni już... Znaczy ja już to zauważyłam, nie wiem, dwa tygodnie temu i mówiłam, że te, mm, że serwer umiera.
pięć tysięcy sześćset czterdzieści jeden expa. Twój rywal ma znaczne opóźnienie. Widać, że jesteś nieco sprawniejszy fizycznie. Gratulacje. Słyszałem o twoich dobrych kontaktach z łowcą potworów. Zobaczymy, czego ci nauczył. Udaj się na ekspowisko mrozów. Mrozy to jest dziewiąte, dobra. Dwanaście... Nie, yy, działka. Musimy stworzyć yy, te potki na siłę. A, i nie, nie widzieliście, bo tu się trochę pozmieniało. Yy, tak, tu już nie ma pszenicy wokoło, bo pszenica jest tutaj. Dokładnie tu jest pszenica, mamy takie poletko. Z niego wychodzi prawie cały level, yy, znaczy prawie cały poziom postaci, doświad-, to doświadczenie całe się, osiemdziesiąt procent jest zazwyczaj, czy jakoś tak, jak się zbierze całe pole. Yy, zbudowałam magazyn, taki jakiś dziwny, z pomarańczowym dachem, ale jakoś mi się podoba. Tu miało być coś ze zwierzętami, bo stwierdziłam, zauważyłam, że mi yy, powstały owce i tak dalej. Więc stwierdziłam, dobra, stworzę kolejne kółko i, i będą tu zwierzęta, ale jeszcze tego nie zrobiłam. Dobra. Mm. Mamy... No właśnie, mamy kurczaki. A właśnie nie wiem, czy z jajek się wyklu-, wykluwają kurczaki. Więc mamy, z tego co wiem, trzy owce, jednego, jedną świnię, dwa kurczaki. Dobra. Mm. Zrobię sobie sześć. O, siódmą mam. Tylko pytanie, czy ja mam już jakiś... Aha. Nie tu. Gdzie jest crafting? Tu. Także... Do siły jeszcze były potrzebne... Boże, co ja robię? Co ja chciałam? To chciałam.
I to chciałam. Ja jestem ciekawa, czy ja w ogóle przetrwam te mrozy. Bo ja nie byłam jeszcze na tych mrozach. A i chciałam wam powiedzieć, że nie wiem, ile odcinków dzisiaj nagram. Planuję jak najwięcej się da. Ze względu na to, że jeżeli już wyłączyli sklep, to nie wiem, kiedy wyłączą serwer. Serwer mogą wyłączyć w tygodniu, mogą wyłączyć w przyszły weekend. Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie zginę na tych mrozach. Ale ogólnie rozmawiałam dzisiaj z Frytą i możliwe, że mój serwer powstanie niedługo. Mm, obiecałam sobie, że będzie serwer jeden siedemnaście, lecz może być problem z tym. Może być problem ze względu na to, że nie będzie... Jak on to na... Boże, jak on to nazwał? Fryta, wejdź mi do głowy i powiedz mi, co, co ty mówiłeś? <laughs> um, pluginy zrobi, ale... Mam to na końcu języka. Boże. Tak to jest, jak z głowy wszystko wyjdzie. Ogólnie chodzi o to, że okej, może wyjść... Yy, może wyjść yy, jeden siedemnaście, ale to na singla, a na multiplayer nie będzie możliwości na razie yy, stworzenia takiego świata.
Chyba w tą stronę idę. Tak mi się wydaje. Tak mi się dobrze wydaje. Um, więc nie wiem, jak to będzie. Ale też no, mamy prawie połowę kwietnia, więc... Ech, no chyba, że zrobię serię na snapshocie. Swoją własną, bez niczego innego. Też jest taka opcja, że ja sama będę grać. Chociaż szczerze chciałabym pograć z wami, tak. Ja wiem, że na moim obecnym serwerze jest trochę kicha z moim graniem. Ale jakoś tak nie wychodzi. Dobra, jesteśmy już na biomie lodowym. Zaraz będziemy u mrozów. Au. Ej, coś tu powstało więcej. Tego nie było ostatnio. One tu też są? Od kiedy? Ty jesteś... Ale ty pewnie mi nie, nie jesteś tym, który ja go... A nie, jesteś tym, co ja. Dobra, trzeba się najeść. Ej, to fajnie, że tu, a nie tam. Co mnie z tyłu strzela? Nie. Ja pierdzielę. I to jest właśnie problem tego, że nie mam elity. Bo gdybym poszła właśnie na takie... Yy...
Gdybym poszła właśnie na takie bójki, to bym nie zabierała ze sobą czterdziestu tysięcy. Ja nie mogę. Gdzie jest? Nie wiem, ktoś mi z tyłu uderzał. Nie wiem, co tam jest za potwór. A mówiłam, że fajnie, prawda? Fajnie jest tak, że my jeszcze nic nie zrobiliśmy. Zrobiliśmy jedno, jednego questa, a mamy siedemnaście minut odcinka. Szybciej jest skacząc. Tam. Tylko nie wpadnij do wody przy okazji. Mam wrażenie, jakby ten czas, nie wiem jak leciał. Podwójnie chyba. Chyba, że coś mi się zepsuło. Moment. Mm. No chodź, jak już mi pod nogi podchodzisz, to chodź. A, jeszcze wskoczyć nie potrafisz. One się respią też tam? Nie. Nie wiem, co tu się dzieje. Pokonamy te dwanaście yy, piechurów mroźnych i będziemy kończyć. Dziewięć mamy.
O nie! Zaraz będzie rage quit. Chodź, piękniś. Chociaż ty nie jesteś piękniś, bo nie jesteś moim kurczaczkiem. Mojego kurczaczka nie ma. No ale niestety mój mózg przestał myśleć na obecne... Przez ostatnie dwa tygodnie bardzo mało myślał i wolę nie myśleć, dlaczego nie myślał. Ym... Po prostu zdarzyło się, co się zdarzyło i tyle. Piękniś. Aha, super, nie macie. Każdy płaci za swoje błędy, prawda? No. To był łucznik wtedy. Tu są łucznicy tam. Rycerz. O nie. No chodź tu. Jeszcze jednego piechura muszę znaleźć. O nie. Chodź tu. Dobra. Koniec. O masakro. Straciłam trzydzieści tysięcy. Miasto główne. Moi drodzy, dojdziemy tam i będziemy się żegnać.
Pięknie, chodź. Niestety, w tym odcinku zrobiliśmy tylko dwie, yy, dwa questy. Yy, ile mamy? Mamy sześćdziesiąt dziewięć procent dopiero. Więc ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam was na odcinek w środę. Zapraszam was też na Discorda. Yy, tam się dużo czasem dzieje. Czasem. Jak pewnego dnia się zbierzemy, to w końcu może coś zacznie się dziać. Yy, na serwerze moim też czasem coś się dzieje. Czasem. Pamiętajcie, ja też mam swoje życie. Wy też macie swoje życie. Nie zawsze one się łączą, te życie nasze. Czyli nie zawsze jesteśmy w tym samym czasie na serwerach. Więc dzięki wam bardzo, zapraszam was na środowy odcinek i pa pa!